Witajcie, nazywam się Julia i jestem dumna, że mogę pełnić rolę menadżera D S marketingu w polskiej marki Market Mate Company. Jako kluczowa postać naszych działań na skalę światową, jestem całkowicie poświęcona dostarczaniu piękna kwiatów i roślin w każdy zakątek świata. W Market Mate Co łączymy tradycyjną wiedzę ogrodniczą z najnowocześniejszą technologią. Nasze zrównoważone metody uprawy zapewniają najwyższą jakość, od żywych róż po bujną, zieloną roślinność. Opanowaliśmy sztukę pielęgnowania roślin, gwarantując, że będą kwitły aż do momentu dostarczenia ich do Waszych rąk. Ale to nie tylko hodowla roślin, to dostarczanie marzeń i piękna na całym świecie. Czy to bukiet róż na paryski ślub, czy tropikalne rośliny D L A nowojorskiego wieżowca, zapewniamy, że nasze produkty dotrą świeże i pełne życia, łącząc świat z najlepszym, co oferuje natura. Dołączcie do nas w tej zielonej podróży i razem uczynijmy świat trochę piękniejszym. Witajcie w Market Mate Co, tam gdzie natura spotyka się z doskonałością.